Cześć, cześć. Wiecie co, przyszło mi do głowy, że ta gierka, którą wczoraj sobie oglądaliśmy, to troszeczkę zbyt skomplikowana jak na początek. I tutaj w tej, na tej stronce um, W trzy Schools um, znalazłem przykład takiej znacznie prostszej gierki, ale która działa na tej samej zasadzie w zasadzie, że się y, unika jakichś tych no właśnie, unika się tego, a cały kod jest tutaj poniżej zamieszczony. I jak sobie się, jak można sobie to przestudiować i y, po prostu y, dowiedzieć się, jak, jak to działa i poeksperymentować. Zresztą do tego za-, zachęcają. Tutaj jakieś inne jeszcze pewnie gierki są. O. You can do, try this. Tutaj nie wiem, co to jest. Get context canvas element is built in object get started. Mhm. No nic, w każdym razie to jest ciekawe e, źródło, z którego można się nauczyć i e, dowiedzieć czegoś, jak te rzeczy działają. Nie wiem, czy to ma głębszy sens, ale kto wie, kto wie, do czego się <laughs> takie umiejętności mogą kiedyś przydać. Dzięki za uwagę. Zapraszam do jutrzejszego filmiku. Trzymajcie się. Cześć.